Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Dzień dobry wszystkim. Wtorek, 13 lipca, że tak powiem. Pogoda jak widać znowu marna, jeszcze dzisiaj plumka tak deszczyk, a od jutra ma zacząć lać. Przyjąłem taką metodę, że na YouTube'a będę wstawiał takie tutaj pierdolenie o Chopinie, żeby nie drażnić komunistów i żeby nie zablokowali kolejnego kanału całkiem. Zresztą to chyba nie do końca ma znaczenie. Zawsze mogę pokazać, co się w miasteczku dzieje. Tu po prawej był sklepik, które panie lubiłem, no ale no takim odwaliło z tym świrem, że zatrudnili osobę do mycia rączek, która blokuje w ogóle wejście do sklepu, trzymają jakieś limity, kolejka i się z paniami pokłóciłem oczywiście i tam nie chodzę już, nie będę mył żadnych, znaczy one mi nawet nie, że się czepiam, mówią, bo one mi rączek myć nie kazały, tylko że poczekał, aż inni umyją. No ja już dosyć mam tej paranoi, już tu nie mam czasu na pierdoły takie. Nie chcą handlować, to niech nie handlują. Tak czy inaczej, jak widać, parkingi full, ludzi może na ulicach za dużo nie ma, no bo pogoda nie jest jakaś super tego lata. W ogóle lato, można powiedzieć, jak na razie, jeśli chodzi o pogodę, jest bardzo słabe. Ludzie narzekają, że po prostu nie bardzo jest co robić, jak ciągle pada. Tutaj pod tym filmikiem informacyjnym będzie link do filmiku nagranego na RUMBLE dotyczącego poprzedniego filmiku, czy jestem szurem, czy nie jestem, o Golden Goalach i innych takich, o których tutaj komuniści zabraniają się wypowiadać. Trzeba ich obchodzić od tak zwanej dupy strony. Mogę tu chyba przekazać kilka ciekawostek, więc mamy ciekawostki ze świata takie. Malta. W ogóle ogólnie to jest turbo, w ogóle chaos w całej tej Europie przede wszystkim. Dużo państw, każdy tam jest, władzę ma jakąś, no i każdy ma swoje pomysły. Mniej lub bardziej debilne, na ogół wszystkie debilne. Malta 2 dni temu wydała w ogóle rozporządzenie, że nie wolno wjeżdżać nikomu, kto nie jest zafastrygowany dwoma fastrygami. Dzisiaj Malta zmienia w ogóle zasady już, można wjeżdżać, czy jest zafastrygowany, czy nie. Jak zafastrygowany, to bez testów i bez kwarantan. Jak nie zafastrygowany, to normalnie robisz test tak jak kiedyś i bez żadnej kwarantanny też idziesz na party sobie nad morze czy coś. Rząd Malty podaje, że osiągnęli 80% wyfastrygowania społeczeństwa i nie boją się już, że ich społeczeństwo jest zagrożone, więc mają tą tak zwaną odporność stadną, jak twierdzi rząd Malty, więc nie ma problemu. Chociaż 3 dni temu był, aczkolwiek dziwiło mnie to, skoro mają odporność stadną, to czego się boją? Turyści nie są w stanie im nic zrobić, co najwyżej, jak nie będą przyfastrygowani ani nic, no to coś im może jedynie dolegać. No ale to z kolei Słowacja, by się zabezpieczyć przed najnowszym wariantem świra, postawili betonowe zapory na granicy z Polską, na granicy z Austrią i na granicy z Czechami. Na przejściu w Leluchowej lub Leluchowie, nie pamiętam jak to się wymawia, i po polskiej, i po słowackiej granicy stronie trwały protesty. 4 dni, po 4 dniach przyjechały dźwigi i barykady zabrały, ponieważ ludzie potrzebują mieć handel, normalne życie, nie? Na granicach, więc no osiągnęli na szczęście sukces. Więc jak widać, protesty mają sens. To w ogóle po lewo mamy tutaj motel, ciekawostka to jest. To jest motel kupiony przez Chińczyków. Prowadzili ten motel Polacy, moi znajomi. Kupili go w 2015 za 180 tysięcy dolarów, a w tym roku w marcu przed Chińczyk położył bańkę 200 i kupił. I motel jest permanentnie zamknięty. I jeszcze jest na nim kartka, że no vacancy, czyli że nie mają pokoi. Znaczy może zamknięty. No tam w weekendy są jacyś turyści, ale tak jak teraz w tygodniu nie ma motel najbliższy mnie tutaj, w sensie odległościowo do naszego biznesu, nie mają żadnych klientów nigdy. Praktycznie prócz weekendów, więc no idzie to na bankructwo i to wcale dla takiego miasteczka i dla takiej małej społeczności nie jest dobre, ponieważ inne biznesy na tym tracą, jak ktoś nie umie prowadzić motelu, ponieważ no ubywa nam przez to klientów. Podobno chodzi plotka, że jak się klienci dowiedzieli, że nastąpiła zmiana właściciela, bo co by o tych znajomych Polakach nie powiedzieć, to prowadzili motel bardzo schludnie, czysto i na poziomie pewnym, a te nacje azjatyckie mają gorszą opinię, jeśli chodzi o czystość, o zorganizowanie terenu takiego. Tak czy siak jest to dość dziwne, no ale jest jak jest. Z kolei jeszcze wracając do państw europejskich, Francja z kolei wprowadza praktycznie reżim sanitarny, segregację sanitarną. Bez szprycy nie będziesz mógł pracować w służbie zdrowia, to masz czas do 15 września. Jak się nie wyszprycujesz, to nie dostaniesz wynagrodzenia za ostatni miesiąc pracy i nie będziesz mógł pracy kontynuować. Ponadto od 1 sierpnia niezaszprycowany nie będzie mógł wejść na mecz, koncert, kino, teatr, pociąg, autobus, metro i nie będzie mógł jechać samochodem w tak zwaną dalszą podróż. No ciekawe, Francja, już mówił jeden generał w telewizji publicznej francuskiej, z opozycyjny do Macrona, że kraj jest Normalnie powiedział czynny generał, że kraj jest na krawędzi wojny domowej, więc nie wiem, co ten Lewus wyprawia, ale bardzo możliwe, że doprowadzi do potężnych rozruchów tam. Drogą Francji poszła Grecja i Grecja wprowadza dokładnie te same przepisy właśnie, czyli niezafastrygowany nie może wiele. Nie może wejść kino, teatr, jakiś tam park nawet miejski i tak dalej. Te same zresztą przepisy wchodzą w krajach arabskich, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jest już kilka państw, które się na to odważyły. Pierwszy był de facto Orban na Węgrzech, który zapowiedział, że nikogo nie wpuści na stadion. Jutro gra zresztą Legia, wprowadziła dodatkową pulę biletów w europejskich pucharach, ale tylko dla zafastrygowanych. Ta dodatkowa pula po rozszerzeniu stadionu. Więc no, dzieje się, tu jak widzimy jest kartka no vacancy, turystów brak. Tu u nas coś się zawsze dzieje. Benzyna koszmarnie droga. Nigdy, jak pracuję tu 13 lat, nie miałem takiej ceny jak obecnie. $1,45 za litr tak zwanej benzyny regularnej, czyli E87 w Kanadzie. To jest w Polsce regularna jest E95, tutaj jest E87. I ona kosztuje obecnie najprawdopodobniej mam najwyższą cenę w całej Kanadzie. Jeżeli znajdziecie gdzieś opinię w internecie, że w Tobermory jest najdroższa stacja benzynowa w Kanadzie prowadzona przez Polaka, to jestem właśnie ja. Nie jest to złośliwe dla ludzi, którzy nie mają pojęcia o tym biznesie. Może się wydawać, że jestem złośliwym krwiopijcą, ale to gówno prawda. Płacę za benzynę więcej niż stacje benzynowe oddalone 100 km stąd sprzedają w detalu, co ja kupuję 100 tysięcy litrów tygodniowo. No ale to taka ciekawostka, panienki tu w ogóle nic nie kumają. Więc jak widzimy, no ludzi trochę jest, nawet się w sumie by chyba zaparkować nie dało nigdzie. Lato w pełni, o nawet by się dało, a nie, nie dałoby się, motory stoją. Więc no zaparkować nie ma gdzie. Sezon w pełni, tylko pogody brak. Więc tak jak mówię, pod tym filmem link do filmu na Rumble, tam jest film dłuższy, odpowiedzi na tam rozmowy dotyczące filmu Golden Goal dogrywka, zablokowanego tutaj zresztą i inne historie. Na dzisiaj tyle, wracam do roboty. Tu widzimy automat z pizzą, wrzuca się 10 dolarów i automat robi pizzę ohydnawą na gumowatym cieście, no ale ludzie lubią. Raz spróbowałem, nie polecam, no ale może komuś smakuje. Wracam do roboty, żeby nie było, że jestem nierobem. Bye!
Jestem jak kamikadze w tej nierównej walce.